Jesteśmy po ogłoszeniu wyników wyborów samorządowych. W Krynicy Zdroju dojdzie do drugiej tury wyborów na burmistrza. Sprawujący do tej pory funkcję burmistrza Emil Bodziony uzyskał trzydzieści trzy i sześć dziesiątych procent głosów. Jego rywal Dariusz Reśko uzyskał dwadzieścia osiem przecinek zero dziewięć procent głosów. Frekwencja w krynickiej gminie wynosiła pięćdziesiąt cztery przecinek czterdzieści cztery procent głosów. Został wybrany skład nowej Rady Gminy. Najwięcej, bo sześć mandatów uzyskał Krynicki Ruch Samorządowy i pięć mandatów Krynicka Akcja Samorządowa. Kolejne dwa mandaty uzyskała gmina Krynica Wspólna Sprawa i po jednym mandacie Czas na rozwój gminy Krynica Zdrój i Kryniczanie Razem.